Cześć wszystkim, to Beneman. Słuchajcie, dzisiaj zwracam się do Was z, o pomoc. Otóż mam taki problem po włączeniu gry. Po zalogowaniu się na postać, po kilku sekundach dzieje mi się coś takiego. Po prostu podejrzewam, że to jest jakiś problem z grafiką w Metinie. Nie wiem, dokładnie nie znam się na tym. Jeżeli wiecie, co może być tego przyczyną lub jak to naprawić, co zrobić, to proszę Was, napiszcie mi w komentarzach lub na P W. Staram się jakoś to wynagrodzić. Patrzcie sobie, jak, dokładnie o co chodzi. Coś takiego. Dobra, będę kończył. Na razie, cześć.